Witajcie kochani, z tej strony Asia. Dzisiaj przychodzę do Was z boksem. Prościutki, szybciutki, ale wydaje mi się, że fajny, taki kolorowy. Miał być nie na jakąś szczególną okazję, po prostu takie podziękowanie jako dodatek zamiast kwiatów. I tak, boksik wykonany jest na takiej kremowej bazie. Oklejony takimi dosyć kolorowymi, jasnymi papierami. Z tyłu również, znaczy ze spodu, ze spodu. I tak, użyłam tutaj dziurkacza zakupionego na AliExpress. Bardzo fajny, przede wszystkim ma stopki, więc jak go położę na podłoże, więc mi się nigdzie nie ślizga, więc fajnie trzyma. Tnie bardzo dobrze, nie szarpie i przy tym lekko, więc nie było z nim najmniejszych problemów. A wzorek jest taki delikatny, tutaj na przykład widać. O, i tutaj na wieczku też jest. Na wieczku jest tylko taka drobna, delikatna kompozycja kwiatowa, kwiatuszki z foamiranu i taki listek. Tutaj taki tiul. Dookoła mamy taką taśmę, powiedzmy, z perełkami i tutaj taki guziczek, no, wskazujący, że to jest przód pudełeczka. Więc tak wygląda na zewnątrz. Otwieramy i w środku tak się prezentuje. Oklejony takim papierem. Ok. Tutaj na tych dwóch klapeczkach jest wycięte z, z papieru takie kieszoneczki, żeby tutaj coś włożyć, czy jakieś życzenia, czy, czy jakiś liścik. Na środku jest taka kompozycja róża z foamiranu, taka dosyć duża, cuśki, małe różyczki, no i listki materiałowe. Także tak się prezentuje. Prościutki, zamiast kwiatków. Myślę, że, że całkiem fajnie wygląda, więc jestem z niego dosyć zadowolona. I jeszcze pokażę Wam w całości, jak wygląda. O, zamknięty. I tak się prezentuje. Tutaj i góra. Dziękuję za uwagę, za poświęcony czas na obejrzenie tego krótkiego filmiku. Oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zachęcam do oglądania pozostałych moich filmów. Zapraszam już Was na kolejny. Na dzisiaj dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia. Pa!